Dzisiaj jeździmy Triumphem Trophy, który jest odpowiedzią Anglików na konkurencję typu B M W R T czy Honda Pan Euro. Anglicy zrozumieli, że nie mają wystarczająco silnych, y, pojazdów w tym segmencie i stworzyli właśnie, e, ten, który został początkowo okrzyknięty dość niesprawiedliwie kopią B M W R T. Jak zainteresować klientów swoim produktem, nie mając takiego doświadczenia, jak ma na przykład Honda z modelem Pan Euro czy B M W z R T-kiem? Przede wszystkim musimy dać wszystkiego dużo. Triumph jest nieźle wyposażony, ma mnóstwo przycisków i prawdopodobnie na początku będziemy się w tym gubić. Anglicy tylko dla siebie zrozumiałą logiką stworzyli całe menu, elektronikę, zawiadywanie wszystkimi funkcjami motocykla. Jest to dość zagmatwane, a ja nie lubię i staram się unikać czytania instrukcji obsługi. A tutaj intuicyjnie bardzo trudno jest dojść do pewnych, y, rzeczy. W Triumfie dopłacić musimy za ciepło, za podgrzewane manetki i podgrzewane fotele. O ile w podgrzewanych fotelach w miejscu włączników w wersji podstawowej mamy zaślepki, o tyle na konsoli tutaj, na kierownicy, mamy włącznik do podgrzewania manetek, z tym, że ich de facto nie ma. Możemy sobie klikać, ale ciepło się nam w dłonie i tak nie zrobi. Mimo swoich gabarytów motocykl jest bardzo poręczny. Moc stu trzydziestu czterech koni i moment obrotowy stu dwudziestu niutonometrów pozwala na bardzo sprawne przemieszczanie się tym pojazdem i jest wręcz zaskakujące to, jak chętnie przekłada się z jednego zakrętu w drugi. Potencjał silnika będzie powodował, że będziemy musieli naprawdę uważać, żeby, y, nie łamać przepisów ruchu drogowego, ponieważ, y, motocykl przyspiesza bardzo chętnie. Lubi szybką jazdę, dobrze się wtedy czuje, dobrze się czuje na nim kierowca. Regulowana elektrycznie szyba, która dla niektórych może wydawać się gadżetem, jest bardzo ciekawym i bardzo pomocnym urządzeniem. Kiedy jedziemy nieco szybciej, możemy tę szybę opuścić, właśnie paradoksalnie opuścić, nie podnieść, po to, aby struga powietrza nie pchała naszego kasku do przodu. Także w czasie jazdy bardzo fajnie jest sobie regulować pochyleniem szyby i dzięki temu uzyskujemy naprawdę wysoki komfort jazdy na tym motocyklu. Czy warto zaufać Triumphowi, czy swoje kroki skierować do salonu wyjadaczy w tym segmencie B M W i Hondy? Wydaje mi się, że zarówno potencjał silnika, jak i charakterystyka podwozia tego motocykla oraz spora, naprawdę długa lista wyposażenia standardowego może przekonać nas do tej marki.